O świcie 1 września na terenie Wolnego Miasta Gdańska rozpoczęły się walki. Pancernik Schleswig-Holstein ostrzałem artyleryjskim składnicy amunicyjnej na Westerplatte dał symbolicznie początek II wojnie światowej w Europie. Niemcy zaatakowali także polski urząd pocztowy, który bronił się przez kilkanaście godzin. Ogłoszono proklamację o wcieleniu Wolnego Miasta Gdańska do Rzeszy. Na granicy gdańsko-polskiej, koło wsi Kolibki pod Gdynią, doszło do symbolicznego złamania polskiego szlabanu granicznego. To zdjęcie stało się symbolem napaści Niemiec na Polskę. Przed południem w berlińskim Reichstagu Hitler ogłosił rozpoczęcie wojny z Polską, kłamliwie obciążając ją odpowiedzialnością za wybuch. Prasa na pierwszych stronach doniosła o rozpoczęciu się konfliktu. Tegoż dnia wydano dekret o wprowadzeniu stanu wyjątkowego na terenie całego państwa. Na zachodzie dzienniki zwracały wielką uwagę na to, co dzieje się nad Wisłą. Wojna polsko-niemiecka oznaczała niebezpieczeństwo dla całego kontynentu. 3 września 1939 roku premier Wielkiej Brytanii Chamberlain oraz premier Francji Daladier wydali oświadczenia o znalezieniu się ich państw w stanie wojny z Niemcami. W Warszawie spełnienie się wypracowanego przez ministra Becka sojuszu dodało mieszkańcom ducha. Jak widać z mapy obrazującej położenie wyjściowe obu armii, strona polska znalazła się od samego początku w bardzo trudnym położeniu. Oskrzydlona z dwóch stron mogła zostać odcięta kleszczami, które Niemcy zaplanowali zacisnąć jeszcze w łuku Wisły. Głównodowodzącym wojsk niemieckich walczących przeciw Polsce na lądzie był generał Walter von Brauchitsch. Niemcy ugrupowali swoje armie w dwie grupy. Grupę Armii Północ, dowodzonej przez generała Fedora von Bocka, i grupę Armii Południe, dowodzonej przez generała Gerda von Rundstedta. Siłami morskimi dowodził admirał Konrad Albrecht. Niemcy mieli na Bałtyku wielką przewagę. Oprócz dwóch starych pancerników dysponowali również trzema krążownikami, licznymi niszczycielami i okrętami podwodnymi. Polskiego wybrzeża bronił samotnie niszczyciel ORP Wicher. Towarzyszył mu stawiacz min Gryf oraz 5 okrętów podwodnych. Dowodził nimi admirał Józef Unrug. W pierwszych dniach prasa donosiła o sukcesach obrońców, szczególnie walka o Westerplatte, która trwała ponad 6 dni, stała się symbolem zaciętości i męstwa. Znakomity system fortyfikacji, na zdjęciu kabina bojowa w koszarach, tzw. wartownia numer 6, umożliwił przetrwanie morderczego ostrzału i stosunkowo niewielkie straty. Jak widać na zdjęciu, już po zakończeniu prac porządkowych, cały teren polskiej składnicy został dosłownie zdruzgotany przez pociski artyleryjskie i bomby lotnicze.
Skuteczność obrony zdumiała Niemców. Na zdjęciu dowódca sił niemieckich operujących na terenie Gdańska, generał Friedrich Eberhardt, salutuje dowódcę Westerplatte, majora Sucharskiego. Drugie zdjęcie nie jest już upozowane. Na twarzy pierwszego po prawej kapitana Franciszka Dąbrowskiego, faktycznego dowódcy obrony, widać niemalże śmiertelne zmęczenie. Od zachodu zaatakowała korytarz pomorski niemiecka czwarta armia dowodzona przez generała Günthera von Kluge. Przeciw niej broniła się słabsza armia Pomorze, dowodzona przez generała Władysława Bortnowskiego. Sukcesem Polaków było wysadzenie na czas mostów przez Wisłę w Tczewie. Jednakże na tyłach walczących wojsk w Bydgoszczy doszło do rozruchów. Najpierw niemieccy dywersanci zaczęli ostrzał polskich oddziałów przemaszerowujących przez miasto. Później doszło do walk między Polakami i Niemcami, w których padły ofiary po obu stronach. Skończyło się krwawymi represjami po zajęciu miasta przez Niemców. Na zdjęciu oczekujący na rozstrzelanie mężczyźni na Starym Rynku w Bydgoszczy. Na terenie całego byłego zaboru pruskiego doszło do licznych wystąpień antypolskich, których dokonała organizacja Selbstschutz. Niejednokrotnie miały one charakter porachunków, a często pospolitych zbrodni. Bitwa o Pomorze została po kilku dniach przegrana. Siły niemieckie przeszły do Prus Wschodnich, wzmacniając trzecią armię generała Georga von Kühlera. Niemieckie uderzenie na Warszawę napotkało na niespodziewany opór pod Mławą. Nieduża armia Modlin skutecznie stawiła opór. Dowodził nią generał Emil Krukowicz-Przedrzymirski. Na południu niemiecka 14. armia generała Wilhelma Lista napotkała na opór silnej armii Kraków, dowodzonej przez generała Antoniego Schillinga. Jednakże już drugiego dnia wojny pod Pszczyną front został przerwany i armia Kraków musiała przejść do odwrotu, opuszczając fortyfikacje na Górnym Śląsku. 6 września Niemcy byli w Krakowie. 14. armię wsparły oddziały słowackie, dowodzone przez generała Ferdynanda Czatlosza. Ich marsz usiłowała powstrzymać słaba armia Karpaty, dowodzona przez generała Kazimierza Fabrycego. Do wielkiej bitwy doszło jednak na środkowym odcinku frontu. Ósma armia niemiecka generała Johannesa von Blaskowitza razem z 10. armią niemiecką generała Waltera von Reichenau uderzyły przeważającymi siłami na armię Łódź generała Juliusza Rumla, która broniła głównego kierunku operacyjnego prowadzącego z Dolnego Śląska ku Warszawie. 5 września pękł front na linii rzek Warty i Widawki. Krótko potem uległa rozbiciu nieskoncentrowana jeszcze w całości odwodowa armia Prusy, dowodzona przez generała Stefana Dęba-Biernackiego. W rejonie Piotrkowa doszło do jednej z największych bitew kampanii polskiej. Na północy opór Niemcom stawiała samodzielna grupa operacyjna Narew, dowodzona przez generała Czesława Młota-Fijałkowskiego.
Szczególnie ważnym epizodem kampanii była kilkudziesięciogodzinna obrona pozycji umocnionej pod miejscowością Wizna, która powstrzymywała pochód wielokrotnie silniejszego 19 Korpusu Pancernego generała Heinza Guderiana.